Czy wiesz, że już od listopada 2025 roku ZUS szykuje zmiany, które mogą całkowicie odmienić Twoją emeryturę i sposób, w jaki dostajesz swoje pieniądze? To nie są plotki, to oficjalne decyzje, które dotkną każdego emeryta i każdego, kto choć raz wpłacał składki. Jeśli myślisz, że Twoja emerytura jest bezpieczna, lepiej zostań do końca, bo to, co powiem, może Cię naprawdę zaskoczyć. Tu, na tym kanale, nie ma propagandy ani pustych obietnic, tylko fakty o ZUS, emeryturach i kryzysie, który właśnie puka do drzwi. Dlatego kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek, bo to jest nasz kanał, miejsce stworzone właśnie dla ludzi takich jak ty. Tu codziennie mówię o tym, kiedy ZUS wypłaci pieniądze, jakie zmiany szykuje rząd i jak naprawdę wygląda przyszłość polskich emerytur. Jeśli chcesz wiedzieć pierwszy, co się dzieje z Twoimi świadczeniami, zostań z nami, bo tu mówimy o prawdzie, o pieniądzach i o ludziach, którzy całe życie na te pieniądze pracowali. Czy wiesz, że już od listopada 2025 roku ZUS wprowadza zmiany, które mogą kompletnie odmienić Twoją emeryturę? To nie żart. Tysiące Polaków mogą dostać mniej pieniędzy, inni zyskają dodatkowe świadczenia, a cały system emerytalny stanie na głowie. Właśnie o tym dziś porozmawiamy, o 7 kluczowych zmianach, które każdy emeryt rencista i przyszły emeryt w Polsce musi znać. Bo to nie są suche wiadomości z rządu. To są decyzje, które dotkną Twojego portfela, Twojego bezpieczeństwa i Twojej przyszłości. Dlatego zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może dosłownie zdecydować o Twoich pieniądzach. A jeśli jesteś tu po raz pierwszy, kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek, bo ten kanał powstał właśnie dla nas. Dla ludzi, którzy chcą wiedzieć, co dzieje się z naszymi pieniędzmi w ZUS, z naszymi emeryturami i przyszłością polskich seniorów. Tu nie ma polityki. Tu są fakty, liczby i prawda o tym, co naprawdę planują w Warszawie. Pierwszy wstrząs dla emerytów dotyczy waloryzacji. Rząd wprowadza nowy sposób obliczania podwyżek, łącząc inflację z realnym wzrostem płac. W teorii ma to chronić świadczenia przed utratą wartości, ale w praktyce może oznaczać mniejsze podwyżki niż do tej pory. Eksperci już biją na alarm. Jeśli inflacja spadnie, a płace nie będą rosły wystarczająco szybko, wielu seniorów dostanie tylko symboliczne podniesienie emerytury. Czyli znowu to samo. Ceny w górę, a emerytura prawie bez zmian. Druga duża zmiana – elastyczny wiek emerytalny. Nie, rząd nie podnosi wieku, ale wprowadza tak zwany elastyczny próg przejścia.
Osoby z długim stażem pracy będą mogły przejść na emeryturę wcześniej. Kobiety po 38 latach, mężczyźni po 43. Brzmi dobrze, ale to ogromny koszt dla ZUS. Już teraz mówi się, że fundusz emerytalny będzie potrzebował największej w historii dotacji z budżetu. A co to znaczy dla nas wszystkich? Mniej pieniędzy na inne cele i jeszcze większa presja, by kolejne reformy dotknęły przyszłych emerytów. Trzecia zmiana – limity dorabiania na emeryturze. Od listopada 2025 roku mają zostać znacząco zwiększone, a w niektórych przypadkach całkowicie zniesione. Wreszcie! Wielu seniorów od lat czekało, by móc spokojnie dorobić bez strachu, że ZUS im coś zabierze. Rząd zapowiada, że to krok w stronę aktywnego starzenia się. Ale jak długo potrwa ten eksperyment? Jeśli gospodarka się osłabi, limit może wrócić szybciej, niż się spodziewamy. Czwarta zmiana to nowy dodatek energetyczny. Wzrost cen prądu i gazu najbardziej uderza właśnie w seniorów. Od listopada 2025 roku rusza więc specjalny program dopłat od 600 do 1200 zł rocznie, w zależności od dochodów i miejsca zamieszkania. Czy to wystarczy, by ogrzać mieszkanie i zapłacić rachunki zimą? Wątpliwe, ale to lepsze niż nic. Piąta zmiana. Cyfryzacja systemu emerytalnego. ZUS wprowadza nową platformę online, która automatycznie obliczy Twoją przyszłą emeryturę i pozwoli złożyć wniosek bez wychodzenia z domu. Brzmi jak rewolucja. Wreszcie koniec z kolejkami. Ale pojawia się pytanie, co z osobami, które nie korzystają z internetu? Rząd zapewnia, że będą specjalni asystenci w oddziałach, ale czy naprawdę będą w stanie pomóc każdemu seniorowi? Czas pokaże. Szósta zmiana. Temat, który wywołuje najwięcej emocji. Tak zwana emerytura obywatelska. Choć nie wejdzie jeszcze w 2025, projekt jest już gotowy. Zakłada, że każdy Polak po osiągnięciu wieku emerytalnego dostanie minimalną gwarantowaną kwotę od państwa, niezależnie od tego, ile lat przepracował. Dla niektórych to sprawiedliwość, dla innych kara za ciężką pracę. Ale jedno jest pewne: koszt takiego programu to miliardy złotych. I wreszcie siódma zmiana, o której mówi dziś cała Polska. 15. emerytura. Tak, po 13. i 14. rząd planuje wprowadzić kolejną jednorazową wypłatę. Ma być wypłacana pod koniec roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia 2025.
Politycy twierdzą, że to pomoc dla seniorów, ale przeciwnicy nazywają to wprost wyborczym prezentem. Niezależnie od tego, jak to nazwiemy, seniorzy przyznają jedno: każda złotówka się liczy. Ale to wszystko to tylko wierzchołek góry lodowej, bo prawdziwy problem leży gdzie indziej, w kondycji samego systemu. Eksperci ostrzegają, że w ciągu najbliższych lat liczba osób pobierających świadczenia przekroczy liczbę aktywnych płatników składek. ZUS już dziś działa na granicy wydolności finansowej. Co się stanie, jeśli gospodarka zwolni? Czy w przyszłości starczy pieniędzy dla wszystkich? To pytania, na które nikt nie zna odpowiedzi. I właśnie dlatego ten kanał powstał, żebyśmy razem szukali odpowiedzi. Tu nie ma sensacji ani tanich nagłówków. Tu codziennie tłumaczę, co naprawdę dzieje się w ZUS, kiedy będą wypłaty, jakie są nowe przepisy i jak przygotować się na nadchodzące zmiany. Bo jeśli sami nie będziemy wiedzieć, co planują, to nikt nas nie ochroni przed niespodziankami. Widzisz, w Polsce mamy miliony seniorów, którzy całe życie ciężko pracowali, a dziś z trudem wiążą koniec z końcem. I właśnie dla nich, dla was, tworzę ten kanał. Tu dowiesz się, jak waloryzacja wpłynie na twoje świadczenie, jakie dodatki ci przysługują, kiedy ZUS wypłaci pieniądze i co zrobić, by nie stracić tego, co ci się należy. Nie opieraj się na plotkach ani nagłówkach z internetu. Tu mówimy o faktach, prostych liczbach i rzetelnych analizach. Więc jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę stanie się z Twoją emeryturą po listopadzie 2025 roku, jeśli chcesz mieć pewność, że nie przegapisz żadnej wypłaty, żadnej nowej ustawy, żadnego świadczenia, kliknij, subskrybuj i włącz dzwoneczek. Bo to jest nasz kanał, kanał ludzi, którzy nie chcą być oszukiwani. Kanał dla tych, którzy chcą wiedzieć, jak naprawdę działa ZUS, jakie pieniądze im się należą i dlaczego rząd podejmuje takie, a nie inne decyzje. Tu zawsze będziesz pierwszy, kto dowie się o zmianach, o wypłatach, o waloryzacji, o dodatkach i o kryzysie emerytalnym, który już puka do naszych drzwi. Bo my nie tylko słuchamy, my rozumiemy, co te decyzje znaczą dla zwykłych ludzi. Więc zostań ze mną do końca, napisz w komentarzu, co myślisz o tych zmianach i czy twoim zdaniem ZUS rzeczywiście pomaga seniorom, czy tylko próbuje ich uspokoić przed wyborami. Twoje zdanie jest ważne, bo ten kanał to wspólnota ludzi, którzy mają odwagę mówić o tym, co naprawdę dzieje się w Polsce.
Dziękuję, że jesteś tutaj i pamiętaj, listopad 2025 to nie będzie zwykły miesiąc. To moment, który może zdefiniować przyszłość polskich emerytur i całego systemu ZUS. Dlatego nie odchodź daleko. Już w kolejnych filmach pokażę dokładnie, kto zyska, kto straci i jak możesz zabezpieczyć swoje pieniądze. Kliknij subskrybuj, bo razem tworzymy miejsce, gdzie prawda o emeryturach naprawdę ma głos.